Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Przyglądam się tekstowi, bo ja naprawdę nie wiem, jak zrobić tiramisu, jak naprawić młynek do kawy, ale wiem, kiedy tekst jest dobry. Kiedyś o takich tekstach mówiłem, że to są teksty człowieka z ludu. Tym człowiekiem z ludu okazał się Irek Szymański. Ułożyłem melodię do jednego ze świeższych tekstów Irka, zanim opuścił ten padł ziemski. To naprawdę znakomity tekściarz, znakomity. Pozwólcie Państwo, bo to jest właściwie tekst nie przeciwko komuś. On jest, no posłuchajcie.
My, żyjący w czasach kłamstwa i podłości, gdzieś w podwórkach tanich domów na ulicach, przy śmietnikach nowych rogach obfitości, żywe pionki na szemranych szachownicach. Do was, twórców politycznych gier i fuzji, zwykła prośba, byście czasem umiar znali. Wy, tworzący w dymach hucpy świat iluzji, byście jednak przy okazji pamiętali. Grając ludźmi na złe ruchy już nie pora, nie ten klimat, ta codzienność i realia, kiedy królem jest prymityw i ignorant, a hetmanem bywa cwaniak lub kanalia. Grając ludźmi czarne dzielcie od białego, bo niewielu już się kupi byle bajką. Cham ubrany w drogi surdut Armaniego zawsze wiadro gnoju chowa pod kufajką. My świadomi wagi swych codziennych strachów, dobrze wiemy, że gra w fałsze i pozory idzie lepiej, gdy się kogoś trzyma w szachu lub za gębę przepatrując mu życiorys. Gra bez zasad to loteria naszej biedy. Oszukując fałszu też granice znajcie, bo oklaski teraz głośne ścichną kiedyś, więc i o tym czasem także pamiętajcie. Że w grze ludźmi ludzi miejcie na uwadze, to te pionki przestawiane tak jak chcecie, pionek jawnie nie obrazi się na władzę, bowiem władza taki pionek z pola zmiecie. Grając ludźmi magią świąt niedzielnych dzwonków, pamiętajcie, ten wasz świat to widok z góry, lecz świadomość wciąż rosnąca pośród pionków kiedyś zmiecie szachownicę.
I figury.
Zmiana tego, zmiana przyrządu. <laughs> Dzisiaj, proszę Państwa, mamy 16 sierpnia, dzień środę i imieniny obchodzą Diomedes i Roch, a także Ambroży, Anioł, Arsacjusz, Ciechosław, Domarat, Domasuł, Eleuteria, Eleuteriusz, Eleutery, Emil, Laurencjusz, Laurenty, Piotra, Saba, Stefan, Symplicjusz, Symplicy, Tytus, Wawrzyniec. To są nasi solenizanci dzisiejsi. Wszystkiego dobrego kochanemu Państwu. Przysłowie na dzisiaj: na święty Roch w stodole groch. I nietypowe święta mamy dzisiaj też. O, jest Światowy Dzień Roller Coastera i Międzynarodowy Dzień Zagrychy. No ale tak samo zagrychę, bez niczego. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Na dzisiaj przygotowałem to dużo powiedziane, wymyśliło mi się, bo czasem jak nie mogę spać, to kombinuję. Nie wymyśliłem. <laughs> Głupią grę półsłówek zupełnie, zupełnie nie taką. Zyta w padzie. Do widzenia.